Trener Manchesteru United Ruben Amorim odniósł się do narastającej krytyki ze strony byłych piłkarzy klubu, podkreślając, że część ocen formułowana jest bez pełnego kontekstu. United zajmuje obecnie ósme miejsce w Premier League i wygrał tylko dwa z ostatnich sześciu spotkań ligowych, co wywołało falę komentarzy ekspertów. Jednym z najostrzejszych krytyków był Paul Scholes, który stwierdził, że Amorim nie rozumie specyfiki klubu. Portugalczyk odpowiedział z dystansem, zaznaczając, że gdyby wyniki były lepsze, nikt nie kwestionowałby nawet najbardziej nietypowych decyzji. Jednocześnie wziął na siebie pełną odpowiedzialność za aktualną sytuację, przyznając, że zespół powinien mieć więcej punktów. Amorim zaznaczył, że byli piłkarze często oceniają klub przez pryzmat dawnych standardów ciągłego zwyciężania, co utrudnia im zrozumienie obecnej fazy przebudowy. Odniósł się także do zarzutów dotyczących wykorzystania Kobbiego Mainoo, podkreślając, że rozwój młodego pomocnika wymaga cierpliwości. Trener otwarcie przyznał, że nie wyklucza zgody na wypożyczenie zawodnika zimą, jeśli będzie to najlepsze rozwiązanie dla jego kariery.